Czym dla ciebie jest Kraków?
Ojej, to <laughs> krótko się chyba nie da niestety.
Nie wiem, przystanią pomiędzy jedną drogą a drugą?
Nie, taką...
Po jednym między miejscem a drugim?
W tym momencie taką odskocznią też trochę od codzienności.
Od czego?
No, od pracy, od obowiązków. Z tego, co mam, co mam na co dzień, takiej szarej rzeczywistości. Więc czymś kolorowym, barwnym, mającym swój specyficzny klimat i atmosferę.
Jadwiga Grabarz. Online. Między mną i nią był stół, na stole szklanka. Czesław Miłosz. Między nami blady monitor, niebieskie okno Windowsa. Wyobrażenie, że po drugiej stronie siedzi podobny wariat. Przestrzeń, która rozrywa. Między nami awarie, błąd czterysta cztery. Nie wiem, co by było bez tego. Bo to nasza tkliwość, postmodernistyczny ruch warg, którego nie widzisz, wyciągnięcie ręki, dotykanie wciąż nowego żaru i nowej planety, gapienie się w okienko, które nie ma futryn, ustanawianie czegoś więcej niż kolejnego numeru połączenia.